Szanowni Państwo, witam Państwa na konferencji prasowej Lewicy, konferencji poświęconej oczywiście wyborom do Parlamentu Europejskiego. Startuję po to, żeby, między innymi po to, żeby zmienić Zielony Ład. To jest mój program dla Mazowsza, piątka dla Mazowsza. Mamy oczywiście znacznie bogatszy program całej Lewicy, ale ja wybrałam postulaty, które wydają się mi najważniejsze, najbliższe i najważniejsze tutaj na Mazowszu. To między innymi postulat mieszkań na tani wynajem. Chodzi o to, żeby mieszkania były dostępne dla każdego, nie tylko dla osób najbogatszych, nie tylko dla tych, którzy w ogóle mają zdolność kredytową i muszą kupować mieszkanie na kredyt. Chcemy, żeby te mieszkania były dostępne, tak jak to wpisaliśmy w Krajowym Planie Odbudowy, także z pieniędzy z funduszy europejskich. Skoro z funduszy europejskich można było budować drogi, mamy piękne autostrady, to teraz czas, żeby tymi autostradami można się było poruszać między miejscowościami, w których będą domy, w których będą mieszkania, które będą dostępne dla wszystkich, szczególnie dla osób młodych. Osoby młode często wyjeżdżają też z miast takich jak Ostrołęka, bo brakuje dobrego transportu między większymi miejscowościami, a tymi, tymi mniejszymi także wsiami. Dlatego chcemy, żeby ten transport publiczny obejmował zarówno rozwój sieci kolejowej, jak i odtworzenia połączeń P K S. Prawo i Sprawiedliwość zlikwidowało kilkanaście tysięcy połączeń, tak dobrze Państwo słyszą, w całej Polsce połączeń P K S. Chcemy, żeby umożliwić wszystkim przemieszczanie się z transportem zbiorowym, transportem publicznym. I tu jest moja uwaga taka, że jeżeli właśnie mówimy o Zielonym Ładzie i chcemy e, oczywiście przekonywać wszystkich do tego, żeby e, zmieniali ten transport swój prywatny, czyli samochody, na transport publiczny, to państwo zobowiązane jest najpierw ten transport publiczny udostępnić, zagwarantować, tak żeby on był punktualny, tani i żeby wszędzie dojeżdżał. Bo bez tego nie możemy zmuszać ludzi do tego, żeby się po prostu przerzucali z samochodów na coś innego, coś, czego jeszcze nie ma. Więc nie popieram tego rozwiązania, które zakładało zakaz sprzedaży samochodów spalinowych. Zachęcam oczywiście tych, którzy mogą, do nabywania modeli młodszych, ale tak jak mówię, państwo musi spowodować to, żeby ten transport publiczny był dostępny i wtedy będzie można przekonywać wszystkich, żeby samochody zostawili w domu, a przemieszczali się czy to koleją, a czy to właśnie P K S-ami. Kolejna sprawa to jest rolnictwo, też związane oczywiście z Zielonym Ładem. Uważam, że dużo, dużo się mówi o tym rolnictwie, dużo się mówi o Zielonym Ładzie, a zapomnieliśmy o tym, co jest w naszej konstytucji. W konstytucji jest przepis, który mówi, że gospodarka rolna Polski opiera się na gospodarstwach rodzinnych. Mam wrażenie, że przez szereg ostatnich lat Państwo skupiało się na pomocy tak naprawdę przedsiębiorcom rolnym, na pomocy gospodarstwom wielotowarowym, a one często nie są, nie należą w ogóle do polskiego kapitału. A ja uważam, że trzeba pamiętać o tych, którzy gwarantują nam bezpieczeństwo żywnościowe. To jest szczególnie ważne w, w czasie, w którym mamy wojnę u naszych granic i musimy zagwarantować to, że nie będziemy musieli się martwić o to, czy zabraknie w Polsce jedzenia. To jedzenie musi być produkowane tutaj. Dlatego stawiam na gospodarstwa polskie, na gospodarstwa rodzinne, bo to też jest żywność ekologiczna. I to też promuje Unia i właśnie są na to pieniądze, żeby dofinansowywać te gospodarstwa, które właśnie używają mało nawozów sztucznych, mało pestycydów i bardzo dobrze. Tylko że to też nie może powodować, że będzie jakaś przewaga państw Europy Zachodniej w rolnictwie, więc bardzo będę mocno wspierać moje Mazowsze, które przecież jest w znacznej mierze żyje z rolnictwa. Są tutaj bardzo dużo jest terenów rolniczych, więc to jest kolejny mój postulat. Obronność, jeszcze jeden postulat, to też wynika oczywiście z zagrożeń, które są związane z wojną w Ukrainie. Wszyscy o tym mówią, premier Donald Tusk mówi, że no musimy być gotowi na wszystko. I tak, polska armia się zbroi, kupujemy sprzęt, wzmacniamy granice. dziesięć miliardów złotych premier Donald Tusk powiedział, że wyda na wzmocnienie polskiej granicy. Na wzmocnienie polskiej armii też będą dużo, duże środki wydatkowane i dobrze. Tylko y, mam wrażenie, że zapomina się tutaj o jednej rzeczy. Armia się obroni, będzie miała ten sprzęt, będzie, będzie, będzie skuteczna. Ale lewica jest od tego, żeby pamiętać o osobach cywilnych, o tych, którzy w razie czego będą potrzebowali wiedzieć, dokąd się mogą ewakuować, czy jest schron, jak do niego dotrzeć, czy w tym schronie jest woda, czy też potrzebne leki. To wszystko musi zagwarantować państwo, stąd bardzo mocno stawiam na obronę cywilną, na budowę schronów i na to, żeby te schrony, no to nie było tylko puste pomieszczenia, tylko żeby też była cała logistyka z tym związana, żeby w razie czego móc się tam ewakuować. I w tej, w tej sprawie złożyliśmy jako Lewica tak zwaną małą ustawę schronową, która ułatwia budowanie schronów na kwestii tutaj na gruncie prawa budowlanego, czyli, czyli zmniejszona jest ta biurokracja, ale oczywiście ten schron trzeba będzie zgłosić, on musi podstawowe standardy jak najbardziej bezpieczeństwa spełniać. I ostatni postulat, demokratyczna Europa, czyli Europa, w której nie ma jednego, <laughs> nie, dziękuję panu bardzo, w której nie ma Nie ma weta jednego państwa, które mogłoby, tak jak Węgry do tej pory, a teraz potencjalnie też Słowacja, blokować decyzję wspólną wszystkich innych państw. Kiedy dziewięćdziesiąt dziewięć procent państw czegoś chce, wychodzi jedno państwo, mówi nie, my się nie zgadzamy. To moim zdaniem jest destrukcyjne dla Unii Europejskiej, ale ponieważ y, zmiana tego musi, y, musi powodować, że będzie równowaga sił, że nie będzie tak, że z kolei Francja i Niemcy będą miały większość, bo są największymi państwami unijnymi, największymi gospodarkami, a najwięcej mają obywateli. Musi być to większość kwalifikowana, musi być ten mechanizm wyrównujący, powodujący to, że zamiast tego tak zwanego liberum veto nie otrzymamy z kolei przewagi Francji i Niemiec. To musi być dobry, dobre rozwiązanie, które spowoduje, że Polska będzie mogła tworzyć sojusze, różnego rodzaju sojusze, bo raz nam będzie po drodze być może z Hiszpanią, raz z Włochami, raz z Francją i będziemy mogli po prostu walczyć o wspólne sprawy, nie martwiąc się o to, że tylko jeden kraj, właśnie tak jak do tej pory Węgry, będzie mógł to zablokować. To są postulaty, z którymi jeżdżę po Mazowszu, prowadzę kampanię, odwiedzam wiele miejscowości. Myślę, że tak jak rozmawiam z ludźmi, byłam dzisiaj w Ostrowi Mazowieckiej, a jutro będę w Wyszkowie, także i tu w Ostrołęce spotykam się z głosami, że, że to są dobre, to, że to jest dobry program, że powinniśmy częściej o tym mówić, więc staram się o tym mówić, staram się docierać z tymi rozwiązaniami, ale teraz poproszę Marię Parzychowską-Kurpiewską o poruszeniu tutaj bardziej lokalnych tematów dotyczących Ostrołęki.
Szanowni Państwo, stojąc w tym miejscu, nie mogę nie wspomnieć, że jest to dla mnie miejsce szczególnie ważne. Tutaj nieopodal, parę kroków, urodziłam się, tutaj też poznałam swojego męża. Znam to miasto bardzo dobrze, wydreptałam tu wszystkie ścieżki i widzę, jak się rozwija. Szczególnie od dwudziestu lat, kiedy to rząd lewicowy razem z prezydentem Kwaśniewskim i przy silnym wsparciu papieża Polaka wprowadził Polskę do Unii Europejskiej. Młodzież nie zdaje sobie dzisiaj z tego sprawy, bo oni uważają to za oczywiste, że mogą jeździć po całej Europie, że znają języki, że mogą pracować, studiować tam, gdzie sobie wymarzą. Ale moje pokolenie pamięta, co było wcześniej. Wiemy, ile musieliśmy czekać na paszport i jak wyglądała przeprawa przez granicę. Nie możemy tego zaprzepaścić, nie możemy dopuścić, że siły sceptycznie nastawione do Europy zdobędą większość w parlamencie. I dlatego proszę wszystkich mieszkańców Ostrołęki, żeby dziewiątego czerwca koniecznie musimy się zmobilizować i iść wszyscy do wyborów, żeby, tem, żeby temu zapobiec, żeby i zagłosować, no oczywiście na lewicę.
Tutaj w Ostrołęce oczywiście głosujemy na Marię Parzychowską-Kurpiewską.
Mamy do wyboru młodsze pokolenie, starsze, każdy ma prawo zadecydować, jak, za, jak zagłosuje.
W każdym razie tak, ale lewica stawia na kobiety.
Lewica stawia na kobiety. Ale tutaj właśnie na naszym lokalnym rynku mamy żywność wyśmienitą. Tutaj żyjemy na terenie zielonych płuc Polski. Priorytety takie dla nas najważniejsze to jest czyste powietrze, bo mamy tu dużo zakładów przemysłowych. No i oczywiście drogi. Jeździmy po coraz lepszych drogach, ale niestety w Ostrołęce władze się zmieniają, a korki tworzą się coraz większe. I to będzie dla mnie priorytetem, żeby raz na zawsze z tym skończyć, żeby ułatwić życie i mieszkańcom, szczególnie mojego starego miasta, bo tu tych korków coraz więcej, i przedsiębiorcom. Także, także zapraszam wszystkich, głosujmy na Lewicę dziewiątego czerwca. Dziękuję.
Zachęcamy do głosowania na lewicę. Jak Państwo widzą, mamy kandydatki do wyboru, mamy też oczywiście kandydatów, bo nasza lista, jak to lista lewicowa, jest listą parytetową, czyli połowę kandydatów stanowią panie, połowę stanowią panowie. Dziękujemy. Czy mają Państwo jakieś pytania? To dziękujemy bardzo serdecznie. Dziękujemy.